Zduny. 7 latek nie żyje. Tragiczny finał halloweenowej zabawy. Do wypadku doszło w piątek wieczorem na ulicy Ostrowskiej w Zdunach. 7-letni chłopiec brał udział w zbieraniu słodyczy w ramach zabawy Halloween. W pewnym momencie wbiegł na jezdnię zza zaparkowanego pojazdu. W tym momencie został potrącony przez przejeżdżający samochód osobowy, powiedział podkom. Piotr Szczepaniak z Komendy Powiatowej Policji w Krotoszynie. Autem kierowała 47-letnia kobieta, był trzeźwa. W wyniku zderzenia chłopiec został poważnie ranny, stracił przytomność. Na miejscu lądował śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. 7-latek został natychmiast przetransportowany do szpitala w Ostrowie Wielkopolskim. O godzinie 23:30 stwierdzono zgon chłopca. Służby potwierdziły, że w momencie wypadku chłopiec był pod opieką dorosłej osoby, była trzeźwa. Sprawą zajmują się odpowiednie służby, policja oraz prokuratura. Marek z Luwłas, KS Info.